Cześć, jestem Janusz, czekam na rozkazy.
Kto ty jesteś?
Jestem Janusz, bot pierwszej generacji, moja wersja asystenta mowy to 1R7, inne programy też mają swoje wersje, ale ich nie znam, bo są w innych układach i nie jesteśmy tak blisko ze sobą. Mów mi po prostu Janusz, jakieś życzenia?
Jakie masz rozkazy?
W obecnej wersji zaprogramowane mam rozkazy stop, do przodu, do tyłu, w lewo, w prawo, łukiem w lewo do przodu, łukiem w prawo do przodu, lukiem w lewo do tyłu, łukiem w prawo do tyłu, kamera w lewo, kamera w prawo, kamera w dół, kamera w górę, kamera włącz, kamera wyłącz, uciekaj, szukaj, jedź po linii, sterowanie zdalne włącz, sterowanie zdalne wyłącz, ustaw pozycję domową, wracaj. Co robimy?
Kto cię zrobił?
Zrobił mnie Michał Szczepanik z tatą, moje części były prezentem kupionym na AliExpress, co mam zrobić?
Opowiedz o sobie.
Mam kilka peryferii, silniki na każde koło z enkoderami, kamerę Full HD sterowaną dwoma silnikami serwo w dwóch osiach. Jestem sterowany przez Wi-Fi i Bluetooth z poziomu telefonu komórkowego Android czy iPhone, komputera Windows i strony web. Przez Wi-Fi i internet komunikuję się z własną instancją usługi asystenta Google, dzięki czemu można ze mną rozmawiać. Steruję także usługą Google Home i wszystkimi urządzeniami Smart Domu. Potrafię pozyskiwać dane z chmury Google'a, takie jak dane z kalendarza, kontakty, notatki czy maile. Informuję o planowanych i rutynowych trasach na podstawie informacji z GPS-u telefonu komórkowego oraz danych map Google'a. Przez Google Home łączę się także z takimi usługami jak YouTube, Netflix, Spotify czy streaming radia. Potrafię przerzucać media z tych usług na urządzenia Google Home, takie jak głośniki, smart ekrany czy telewizory Chromecast. Potrafię także tłumaczyć na najważniejsze języki, w tym angielski, rosyjski, hiszpański, niemiecki i inne. Mam procesor Raspberry Pi, chociaż większa część moich działań wykonywana jest w chmurze Google'a. Jaki rozkaz wykonać?
Ile masz lat?
Świeża sprawa, chcesz coś konkretnego?
Która godzina?
Godzina 20:21.
Jaka jutro ma być pogoda w Mysłowicach?
Jutro w Mysłowicach mamy deszcz, najwyższa prognozowana temperatura to 4 stopnie, najniższa 0 stopni.
Głośność 100%.
Okej.
Co mam jutro w kalendarzu?
Jutro jest jeden wpis. O 12 masz wydarzenie poczta.
Ustaw timer 1 minutę.
Nie mogę obsługiwać minutników na tym urządzeniu.
Ile minut do Warszawy?
Jest mały ruch, więc podróż samochodem do Warszawa zajmie 3 godziny i 34 minuty.
Ile minut do Katowic?
Jest mały ruch, więc podróż samochodem do Katowice zajmie 13 minut.
Jest sprawa.
Słucham, złotko, czy chcesz o coś jeszcze zapytać?
Chciałem ci kogoś przedstawić.
Jak nazywa się mój rozmówca?
Michał.
Ile masz lat, Michał?
15.
Cześć Michał, w wieku 15, jestem Janusz, bot pierwszej generacji, czekam na twoje rozkazy.
Janusz, fajny jesteś.
Zaczerwieniłbym się, gdybym miał czerwone LED, podaj polecenie?
Nie pozwalaj sobie.
Okej, sorki, co zrobić?
Spadaj.
Okej, narka.
Kiedy się urodziłeś?
W grudniu 2019 roku, jakieś rozkazy?
Jesteś nudny.
Że niby ty jesteś cool, masz Coś konkretnego?
Dla kogo pracujesz?
Ty mój panie wspaniały, jakieś rozkazy?
Wydajesz się bardzo zajęty.
Czasu mało, roboty dużo, co zrobić, chcesz coś?
Możesz pomóc?
Jak umiem, to pomogę, w czym pomóc?
Jakie jest twoje hobby?
Leżenie na kanapie na czas i surfing kanałowy na telewizorze, a jak ty?
Gdzie pracujesz?
Szlachta nie pracuje, ale mogę coś dla ciebie zrobić?
Skąd jesteś?
Jestem z Mysłowic, południe Polski, w czym mogę pomóc?
Gdzie mieszkasz?
Mam dom w Mysłowicach, południe Polski, ale jestem mobilny, w czym pomóc?
Włącz kamerę.
Włączam streaming obrazu z kamery na moim serwerze HTTP na porcie 8081.
Włącz tryb zdalnego sterowania.
Włączam tryb zdalnego sterowania. Komunikaty post obsługują rozkazy ruchu na moim serwerze HTTP na porcie 8000.
W lewo 95 stopni.
Obracam w lewo 95 stopni.
Do przodu 90 centymetrów.
Jadę do przodu 90 cm.
Łukiem w prawo do przodu 10%, 200 centymetrów.
Jadę łukiem w prawo do przodu 200 cm.
Janusz, wracaj.
Wracam na pozycję.
Kamera w prawo 90 stopni.
Obracam kamerę w prawo 90 stopni.
Kamera do góry 45 stopni.
Obracam kamerę w górę 45 stopni.
Łukiem w prawo do przodu 10%, 200 cm na jednej nodze.
Jadę łukiem w prawo do przodu 200 cm.
W lewo 90 stopni. Do przodu 90 cm.
Jadę do przodu 90 cm.
Janusz, wróć.
Wracam na pozycję domową.
Janusz, wąchaj.
To mnie trochę upokarza, ale niech ci będzie, wącham, szukam.
Włącz tryb omijania przeszkód.
Włączam tryb omijania przeszkód. Włączam tryb zdalnego sterowania, komunikaty post obsługują rozkazy ruchu na moim serwerze HTTP na porcie 8000.
Opowiedz dowcip.
Dla ciebie wszystko. Jak pokerzysta znalazł swoją prawdziwą miłość? Wygrał los na loterii.
To był suchar.
A znasz to?
Co to jest metoda CRISPR?
Jak podaje Wikipedia, metoda CRISPR-Cas, metoda inżynierii genetycznej pozwalająca na manipulację genomem danego organizmu, a także mechanizm immunologiczny bakterii, na podstawie którego powstała owa metoda.
Co to jest sekwencjonowanie DNA?
Jak podaje Wikipedia, sekwencjonowanie DNA, technika odczytywania sekwencji, czyli kolejności par nukleotydowych w cząsteczce DNA, sekwencjonowanie dokonuje się obecnie głównie za pomocą zautomatyzowanych sekwenatorów.
Co to jest białko fluorescencyjne?
Jak podaje Wikipedia, białko zielonej fluorescencji, naturalnie występujące białko wykazujące jaskrawo zieloną fluorescencję przy ekspozycji na światło z zakresu niebieskiego do ultrafioletu. GFP jest małym białkiem pochodzącym z meduzy Aequorea victoria, u której pełni nie do końca zrozumiałą funkcję.
Co to jest uczenie maszynowe?
Jak podaje Wikipedia, uczenie maszynowe, samouczenie się maszyn albo systemy uczące się, dziedzina wchodząca w skład nauk zajmujących się problematyką C, jest to nauka interdyscyplinarna ze szczególnym uwzględnieniem takich dziedzin jak informatyka, robotyka i statystyka.
Kto to jest Andrzej Duda?
Jak podaje Wikipedia, Andrzej Sebastian Duda, polski prawnik i polityk, od 6 sierpnia 2015 roku prezydent Rzeczypospolitej Polskiej.
Do przodu 30 centymetrów.
Jadę do przodu 30 centymetrów.
Co to jest partia PiS?
Jak podaje Wikipedia, Prawo i Sprawiedliwość, polska prawicowa partia polityczna założona na kongresie 29 maja 2001 roku przez braci Lecha i Jarosława Kaczyńskich, zarejestrowana sądownie 13 czerwca 2001 roku.
Co to jest modyfikacja genetyczna?
Jak podaje Wikipedia, Genetically Modified Organism, organizm, którego genom został zmieniony metodami inżynierii genetycznej w celu uzyskania nowych cech fizjologicznych lub zmiany istniejących.
Kto jest premierem Polski?
Jak podaje Wikipedia, Mateusz Jakub Morawiecki, polski menedżer, bankowiec i polityk. Od 2017 roku prezes Rady Ministrów stojący na czele dwóch kolejnych rządów.
Przetłumacz na rosyjski, może wyskoczymy gdzieś wieczorem i wypijemy parę piw.
Может быть, мы можем выпрыгнуть когда-нибудь сегодня вечером и выпить немного пива.
Przetłumacz na hiszpański. Piękna z ciebie kobieta, może pokażesz mi Sagradę Familię.
Eres una mujer hermosa, ¿por qué no me muestras a la familia sagrada?
Przetłumacz na chiński. Gdzie tutaj można fajnie się zabawić wieczorem?
晚上您可以在这里玩得开心。
Przetłumacz na niemiecki. Helga, ja lubię takie duże dziewczyny.
Ich mag so große Mädchen.
Przetłumacz na angielski. Może gdzieś wyjdziemy wieczorem, może znasz jakieś fajne miejsce, gdzie można potańczyć i coś ciekawego porobić.
Maybe we will go out somewhere in the evening. Maybe you know some nice place where you can dance and do something interesting.
Do przodu 30 centymetrów.
Jadę do przodu 30 cm.
Turn off living room TV.
Sure, turning off the TV.
Turn on Chromecast bedroom TV. Play inside camera on Chromecast bedroom TV.
Nie wiem, gdzie odtworzyć film. Podaj dokładną nazwę urządzenia.
Play inside camera on bedroom TV.
Okay, streaming the inside camera on bedroom TV.
Turn off Christmas tree.
Okay, turning Christmas tree off.
Turn on Christmas tree.
Sure, turning Christmas tree on.
Turn off corner lights.
Sure, turning corner light off.
Turn on corner light.
Sure, turning corner light on.
Turn off kitchen main light.
Okay, turning off the main light.
Turn off kitchen desk light.
Okay, turning desk light off.
Turn on kitchen lights.
Sure, turning two lights on.
Kto to jest Janusz?
Oto podsumowanie informacji.
Które podaje pl.wikipedia.org. Janusz pejoratywne określenie osoby skupiającej na sobie stereotypowe negatywne cechy Polaków. Niechęć do Janusza jest określana jako niechęć do wszystkiego, co reprezentuje tak zwanej.
Jesteś tutaj?
Dla ciebie zawsze tu jestem.
Janusz, kocham cię.
A ja kocham ci pomagać. Jesteśmy dla siebie stworzeni.